Na jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Hans Frank, którego Hitler postawił na czele generalnego gubernatorstwa, powiedział, że Warszawa generuje cztery piąte problemów w kontekście ruchu oporu podziemia. Warszawa stała się, e, symbolem właśnie oporu przeciwko, e, przeciwko okupantowi niemieckiemu, hitlerowskiemu. Pod koniec września tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku dowódcą S S i policji Dystryktu Warszawskiego został generał S S Franz Kutschera. Otrzymał on zadanie spacyfikowania Warszawy. Wraz z objęciem przez niego urzędowania nasiliły się aresztowania, łapanki i egzekucje. Jego okres jego rządów charakteryzowały takie jak widoczne za mną, e, obwieszczenia, Bekanntmachungi, afisze, za pomocą których okupant informował o różnych swoich, e, poczynaniach. Te afisze Bekanntmachungi zawierały listy, wykazy, imiona i nazwiska osób aresztowanych i rozstrzelanych. Generał S S Franz Kutschera chciał wprowadzić klin, rozdźwięk pomiędzy członków podziemia a ludność cywilną. Chciał zmusić cywilów do wydawania żołnierzy, e, żołnierzy konspiracji. Według szacunków historyków, e, od października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku do połowy lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w egzekucjach rozstrzelano około pięć tysięcy osób. Polskie państwo podziemne wydało na Kutscherę wyrok, e, śmierci. E, zadanie likwidacji generała S S otrzymał pierwszy pluton Pegaza Kierownictwa Dywersji Komendy Głównej Armii Krajowej. Oddziałem, który liczył dwanaście osób, dowodził Bronisław Pietraszewicz Lot. Akcja miała miejsce przy skrzyżowaniu ulic Piusa jedenastego i Alei Ujazdowskich. Odbyła się w kilka minut po godzinie dziewiątej pierwszego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Trwała minutę czterdzieści sekund. Drogę samochodowi, którym podróżował Kutschera, jadąc do miejsca swojego urzędowania w Alejach Ujazdowskich, zajechał, e, samochód prowadzony przez Michała Isajewicza Misia. Pojazd, którym jechał generał S S, zos-, został zatrzymany. Wówczas uczestnicy akcji zastrzelili generała, generała S S. Wywiązała się strzelanina.
I po likwidacji hitlerowca uczestnicy akcji wycofali się z miejsca dwoma samochodami. Po akcji na Niemców, okupantów padł blady strach. Nigdy wcześniej oficer e, okupacyjnego systemu terroru, oficer tak wysokiej rangi nie został, nie został zlikwidowany przez e, polskie podziemie. Wówczas mieli świadomość okupanci, że każdego z nich może dosięgnąć ręka, e, ręka sprawiedliwości. Niestety nie obyło się bez strat po polskiej stronie. W czterech uczestników akcji zginęło, ponadto w odwecie za wykonanie wyroku na Kutscherze zostało rozstrzelanych około trzystu więźniów, więźniów Pawiaka. Przedstawiając tą akcję na posiedzeniu tak zwanego Rządu Generalnego Gubernatorstwa, wyższy dowódca S S i e, policji G G, generał Wilhelm Koppe, powiedział, określił tą akcję jako koronkową robotę.